Szkoła Języków Obcych SMART zadbała, aby dzieciaki z gminy Końskie nie nudziły się w czasie wolnym. W ramach ferii zimowych zorganizowano spotkania, podczas których poza dobrą zabawą chętni mogli wziąć udział w zajęciach językowych. Dzieci mogły spędzić zimową przerwę międzysemestralną w aktywny i rozwojowy sposób. Umożliwiła im to placówka językowa mieszcząca się w Końskich. Nauczyciele przygotowali szereg zajęć, które pozwoliły uczestnikom zarówno spotkać się z rówieśnikami podczas turniejów, jak i powtórzyć bądź przyswoić wiedzę z języka angielskiego i niemieckiego.
Było dużo zabawy z szachami, bo to stawiamy na inteligentne spędzanie czasu wolnego. Jak również były zajęcia językowe, były gry planszowe i to wszystko z elementami języka angielskiego. Dzisiaj mamy też również zabawy z językiem niemieckim, które ja prowadzę.
W ramach zajęć miały miejsce m.in. turnieje gry w szachy oraz popularną grę na konsoli FIFA 20. Zapytaliśmy uczestników, jak im się podoba podczas ferii językowych ze szkołą SMART.
Jest bardzo dobrze. I no mamy tutaj gramy w szachy. Jest super.
Czy zamierzasz wziąć udział w przyszłym roku?
Chyba tak.
No czasami gramy w FIFA 20, grę komputerową, trochę gramy w szachy i podoba mi się bardzo. Bardzo mi się podoba, tak.
Czy zamierzasz wziąć udział w następnym roku?
No jasne.
Uczestnicy byli zadowoleni i wyrazili chęć udziału w przyszłych edycjach ferii językowych ze Szkołą Języków Obcych SMART. Z zainteresowania wydarzeniem zadowolenie wyraziła też właścicielka Agnieszka Woźniak. W tym tygodniu placówka organizowała też w ramach ferii zimowych zajęcia językowe połączone z grami i zabawami w Stąporkowie. Tam SMART postawił przede wszystkim na edukację związaną z ekologią, w tym także naukę słownictwa dotyczącego tematu.